No hej, dzisiaj porozmawiamy sobie o studiach dietetycznych, ponieważ tydzień temu udało mi się obronić i skończyć studia na kierunku dietetyka kliniczna z piątką na dyplomie. Także porozmawiamy sobie dzisiaj o studiach dietetycznych, o tym, czy polecam, czy warto, czego można się tam nauczyć. No i poodpowiadam oczywiście na wszystkie pytania, jakie zadaliście mi na Instagramie na ten temat. Także bez przedłużania zacznijmy może od pierwszego pytania. Czemu zdecydowałam się akurat na ten kierunek? Powiem Wam, że ja jeszcze 3 miesiące przed pisaniem matury nie wiedziałam, że chcę iść na dietetykę. Wiedziałam, że chcę iść na coś związanego ze sportem, ze zdrowiem i na początku myślałam, że pójdę na AWF. To był mój plan, że pójdę na AWF, będę uprawiać dużo sportów i tak dalej, ale nie sądziłam, że jest to aż tak trudny kierunek pod tym względem wysiłkowym i że trzeba będzie tam próbować każdego sportu dosłownie, bo mój chłopak również planował iść na AWF i nawet robił te pierwsze testy pod AWF. Tam chyba było bieganie, pływanie, zapisał się nawet na lekcję pływania, żeby jeszcze bardziej sobie to podszkolić, no ale też ostatecznie zrezygnował, także on skończył na rachunkowości i biznesie, a ja skończyłam na dietetyce i bardzo się cieszę, że nie poszłam na ten AWF, bo po pierwsze byłyby to studia zaoczne co tydzień i to zupełnie wyjęte z życia, ponieważ byłby to piątek, sobota, niedziela, w których byłabym na uczelni od 8 do 21 albo nawet i dłużej i musiałabym być tam cały dzień. I głównie bym biegała, uprawiała różne sporty i raczej nie uczyłabym się tak dużo, także wyobrażenie moje na temat AWF-u było zupełnie inne niż w rzeczywistości to wygląda. No i zdecydowałam się na dietetykę, dokładniej na Vistuli w Warszawie. Były to również studia niestacjonarne, więc zjazdy mieliśmy co drugi tydzień, czyli w sobotę i w niedzielę. I oczywiście były takie dni, gdy spędzaliśmy dzień na uczelni od 8 do 21, głównie na pierwszym roku, ale później różnie to było. Mieliśmy czasem zajęcia tylko o 12 przez 2 godziny, albo od 12 do 18, albo na przykład od 14 do 18, różnie. To zależy od planu, jaki Wam ułożą, więc tutaj każdy będzie miał zupełnie inaczej. Ale przejdźmy do pytania, bo trochę zboczyłam z tematu. Dlaczego akurat dietetyka? Ponieważ od początku liceum interesuję się właśnie zdrowym odżywianiem, jedzeniem, miałam też zaburzenia odżywiania i jakoś pozostałam w tym temacie i bardzo mnie to interesuje, kręci, czuję się w tym dobra. Także wiedziałam od razu, gdy wyeliminowałam ten AWF, że będzie to po prostu dietetyka. Dodam jeszcze, że moje studia nie są państwowe, tylko prywatne, także za nie się płaci co każdy rok. Nie jest to jakaś ogromna suma, biorąc pod uwagę na przykład studia takie jak Koźmiński, i tym podobne, takie mocno prestiżowe, to jest to niebo a ziemia, ale jednak się płaci. Cennik możecie sobie znaleźć na stronie Vistuli, także tutaj nie będę Wam mówić, jakie to są ceny, bo nawet szczerze mówiąc nie pamiętam. Drugie pytanie, które najczęściej się powtarzało i w sumie się nie dziwię, bo mnie to też interesowało. Jakie przedmioty zdawałaś na maturze? I trochę Was zdziwię, ale nie zdawałam ani chemii, ani biologii. Zdawałam z rozszerzeń tylko i wyłącznie polski i angielski, ze względu na to, że wiedziałam, że idę na studia prywatne i na prywatnych nie musicie mieć obu tych przedmiotów, czyli biologii i chemii, tylko jakiekolwiek rozszerzenia. Zależy też od studiów, bo czasem musicie po prostu zdać maturę z jakichkolwiek rozszerzeń, a czasem po prostu mieć jakiś konkretny wynik z tych rozszerzeń, załóżmy właśnie z tego polskiego, niekoniecznie z chemii i biologii. Także jak wiecie, że idziecie na studia prywatne, to nie musicie zdawać biologii i chemii, tylko po prostu na przykład angielski, jeżeli Was interesuje. Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek musicie zdawać, ale wydaje mi się, że raczej jakieś rozszerzenie fajnie mieć, więc weźcie to pod uwagę. Jakbym szła na państwowe, to oczywiście musiałabym pisać biologię i chemię, bo z tego co wiem, każda państwowa uczelnia na kierunku dietetyki wymaga właśnie tych dwóch przedmiotów i to chyba nawet napisanych w miarę dobrze. Więc tutaj macie moją odpowiedź. Ja też się zawsze nad tym zastanawiałam, czy będę musiała zdawać właśnie tą chemię i biologię, ale na szczęście nie. Następne pytanie, czy jest to trudny kierunek? Powiem Wam tak. Jeżeli zamierzacie iść na studia pod kierunkiem dietetyka bez żadnej wiedzy, tak o po prostu nagle z dnia na dzień przyjdzie Wam do głowy, że pójdziecie sobie na dietetykę, bo nie wiecie na co iść, to nie będzie to dobry wybór. Jeżeli jednak interesujecie się dietetyką, siedzicie w tym, gdzieś tam interesujecie się zdrowym odżywianiem, wiecie, dużo osób się tym interesuje i jeżeli Wy, interesując się tym wcześniej i mając do tego takie podejście luźne i wiedząc takie podstawowe rzeczy, pójdziecie właśnie na ten kierunek, to myślę, że nie będziecie mieć żadnego problemu na początku, ponieważ na pierwszym roku są takie zajęcia, w których uczycie się podstaw. Ja wręcz trochę się śmiałam z tego, że ktoś może tego nie wiedzieć. Na przykład, że ktoś nie umie wyliczyć zapotrzebowania, ktoś nie wie, co to są kalorie, ktoś nie wie, co to są makro, mikroskładniki, że powinno się mieć w posiłku białka, tłuszcze i węglowodany. Tego się raczej nie uczymy tak wprost, bo wydaje mi się, że osoby, które tam idą już, idą z zamiarem, że wiedzą, co chcą robić. Także nie mamy nauki wprost, co to jest, więc jeżeli ktoś, kto pójdzie tam bez żadnej takiej podstawowej wiedzy, takiej zupełnie podstawowej mi się wydaje, no to trochę będzie taki zdezorientowany i będzie musiał sam się doszkolić w tym temacie. To nie jest trudne, bo są takie podstawy, które da się ogarnąć szybko, ale wiecie, ja to zauważyłam właśnie na kilku pierwszych zajęciach, że jeżeli ktoś zupełnie nie wie, o co chodzi w dietetyce i nie interesuje się tym nawet, no to może czuć się taki trochę zdezorientowany. Więc jeżeli tak jak ja interesujecie się właśnie dietetyką, zdrowym odżywianiem i znacie takie podstawy, podstawy, to nie będzie z tym żadnego problemu, tak mi się wydaje. Oczywiście mówię wszystko na przykładzie mojej uczelni, nie na przykładzie wszystkich, bo nie wiem, jak jest na innych uczelniach, ale mówię po prostu ze swojego doświadczenia. Dodatkowo na pierwszym roku jest dużo niepotrzebnych zajęć, takie zapchaj dziury mi się wydaje. Jest tam dużo przedmiotów związanych z biologią, z chemią, jakimś produkowaniem żywności, jakieś zakłady żywności itd., itd. Są też takie niepotrzebne przedmioty jak na przykład coś o roślinach, nie wiem, taka typowa biologia albo po prostu nawet przyroda z podstawówki. To są takie przedmioty, które znikają Wam na drugim roku i już ich wtedy nie będziecie mieć. Także pierwszoklasiści muszą po prostu przejść, żeby było. Więc jeżeli nie lubicie chemii albo biologii, bo takie pytanie też dostałam, to nie martwcie się, raczej na tym drugim i trzecim roku nie będzie tego zbyt wiele, ale czasem wiadomo, będą przemycane informacje na ten temat, bo ważne są też takie rzeczy jak na przykład przechowywanie żywności w zakładzie gastronomicznym albo produkcja danego surowca. To też są przedmioty, które są dosyć istotne na dietetyce, więc to gdzieś tam się przywinie i nawet na trzecim roku, więc jeżeli tak zupełnie, zupełnie nie interesujecie się produkcją żywności i tak dalej, no to może Was trochę to nudzić, ale wydaje mi się, że jest to w ciekawy sposób przedstawiane i naprawdę da się dowiedzieć sporo ciekawych rzeczy. I odpowiadając wprost na pytanie, czy jest to trudny kierunek, może zależy dla kogo. Wydaje mi się, że jest to w miarę trudny kierunek, bo to jednak dietetyka i trochę jest to taki zakres medycyny. Może nie w 100%, bo nie porównywałabym się do lekarza, ale dietetyk też musi wiedzieć sporo rzeczy, żeby zadbać po prostu o zdrowie drugiej osoby. Także wydaje mi się, że jest to dosyć trudny kierunek. Na pewno nie aż tak jak medycyna, ale jednak jest on ważny i nie traktowałabym go jakoś w taki błahy sposób. Ja czuję, że będąc teraz dietetykiem nie mam błahego zawodu i czuję się tak, jakbym była ważna. Także nie uważam, że jest to łatwy kierunek, uważam, że jest to trudny kierunek, ale też bez przesady. Kolejne pytanie. Co Twoim zdaniem było najtrudniejsze podczas studiowania i jak wiedza była trudna do nauki? Trochę dziwnie to przeczytałam, ale mam nadzieję, że rozumiecie. Najtrudniejsze podczas studiowania wydaje mi się, że było zdawanie takich przedmiotów właśnie na pierwszym roku, które zupełnie mnie nie interesowały, czyli właśnie ta taka chemia, taka biologia, gdzie po prostu trzeba było się wykuć na pamięć konkretnych rzeczy, żeby po prostu zdać bez Bez poprawki albo bez tego warunku. Bo to są rzeczy, które znikają Wam na drugim roku i już w ogóle ich nie macie. To są, tak jak mówiłam wcześniej, zapchaj dziury i po prostu trzeba je zaliczyć. Także najtrudniejszą rzeczą chyba są te przedmioty, które nie są istotne na pierwszym roku, żeby je po prostu zdać. Na pierwszym roku mamy też angielski i my na angielskim byliśmy mocno ciśnięci. Jest to angielski na poziomie B1 chyba, z tego co pamiętam, ale to był przedmiot, na którym o dziwo najwięcej od nas wymagano. Pan, który prowadził angielski, kazał nam wypełniać całą książeczkę ćwiczeń na jakiejś tam stronie w ogóle. Mieliśmy na to też konkretną liczbę dni. Później mieliśmy jeszcze egzamin, później liczyły się również aktywności, także to było mega dziwne. Nie wiem po co aż tak skupiali się na tym angielskim. I to jeszcze na takim łatwym poziomie, w sensie nie odczuwałam żadnego trudu do angielskiego, tylko odczuwałam taką niechęć do robienia tych zadań, bo one były proste, ale mega wymagające, bo było ich bardzo dużo i trzeba było naprawdę sporo tych stron przewinąć, żeby po prostu pan nam je zaliczył. Także taka najbardziej upierdliwa rzecz to był właśnie ten angielski i właśnie te przedmioty, które zupełnie raczej nie są nam potrzebne w przyszłości, żeby po prostu je zaliczyć. I nawiązując do drugiej części pytania, czy wiedza była trudna do nauki, powiem Wam tak, była, ale to też zależy od osoby. Jeżeli ktoś na przykład się interesuje na co dzień daną chorobą, na przykład dolegliwościami jelitowymi, tak jak ja, to jeżeli macie egzamin w podobnym stylu, z podobnego przedmiotu, to raczej łatwiej będzie Wam się do niego nauczyć, bardziej podejdziecie do niego przez logikę, przez swoją obecną wiedzę i będzie Wam po prostu łatwiej zaliczyć ten przedmiot. Ale jeżeli ktoś się na przykład nie interesuje daną dziedziną, na przykład chorobami albo żywieniem kobiet w ciąży czy coś takiego, no to może być ciężej, trudniej nauczyć się tych rzeczy, ale do ogarnięcia. To też zależy od osoby. Ja na przykład jestem osobą, która nie umie się uczyć i mam trudność z nauką, dlatego na przykład też do obrony zaczęłam się uczyć tak dużo wcześniej. Żeby po prostu mieć pewność, że będę potrafiła i będę w stanie podejść do obrony bez takiego większego stresu, że mogę czegoś nie wiedzieć. Mój chłopak na przykład, Dominik, zaczął się uczyć kilka dni wcześniej i też bez problemu zdał, ale ja uważam, że on ma na przykład łatwość do przyswajania wiedzy, więc są różne osoby i każdy z nas inaczej przyjmuje wiedzę. Nie da się odpowiedzieć wprost. Ja mogę jedynie odpowiadać na swoim przykładzie i jeżeli macie tak jak ja, to możecie się ze mną utożsamić, a jeżeli nie, to utożsamcie się z Dominikiem i niech on będzie waszym wzorem do naśladowania. Teraz troszkę takie dłuższe pytanie, dosyć osobiste. Jestem po pierwszym roku dietetyki, czuję się na razie zagubiona, bardzo mnie interesuje, ale boję się, że na ten etap to za mało i powinnam wiedzieć więcej. Miałaś coś podobnego na początku? Tak jak Wam trochę wspominałam, Jak to wygląda ten pierwszy rok. Raczej to jest taki rok zapoznawczy, są to raczej takie podstawy i też dużo właśnie takich niepotrzebnych przedmiotów. Wszystko rozkręca, wydaje mi się, na drugim roku, więc raczej nie powinnaś się tym stresować. Ja też dużo czytałam na pierwszym roku i gdzieś tam sama się zgłębiałam w tematy, żeby jeszcze więcej wiedzieć, więc to też zależy od Ciebie, jakie masz podejście. Nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że też czułam się taka zagubiona, taka zdezorientowana trochę na pierwszym roku, że wszystko, albo przynajmniej większość, co tam się dowiedziałam, już wcześniej wiedziałam i miałam z tym styczność. I po prostu były to też rzeczy, które albo wiedziałam, albo mnie nie interesowały. Także to są takie rzeczy, które Ci odejdą w drugim roku. Nie ma się czym przejmować. Nie wiem jak na Twojej uczelni, nie wiem na jakiej uczelni jesteś, ale wydaje mi się, że nie powinnaś się tym stresować. Kolejne pytanie. Czy studia dały Ci tyle wiedzy, że czujesz się w tym temacie pewna i gotowa do zawodu? Tak, aczkolwiek najwięcej nauczyłam się na trzecim roku, plus tego, co gdzieś tam sama czytałam i się dowiadywałam. Wydaje mi się, że jeżeli jesteście na studiach zaocznych, to nie wystarczy takie przychodzenie na wykłady i tak dalej. Ja też nie przychodziłam raczej na większość wykładów, bo po prostu często się usypia, często jest to prowadzone w mało interesujący sposób, więc po prostu wykłady są wysyłane w formie materiałów i później my możemy je sobie przeczytać, więc wydaje mi się, że to jest taka lepsza forma nauki do wykładów. Aczkolwiek, tak jak wspomniałam, najwięcej nauczyłam się na trzecim roku z tych zadań, z wypełniania różnych rzeczy, z zaliczeń, nauki do zaliczeń, z tego, co sama się też dowiadywałam i nawet utrwaliłam to wszystko poprzez naukę do obrony, bo tam był zbiór wszystkich pytań i takiej wiedzy podstawowej, ogólnej, albo też takiej bardziej zgłębiającej się w konkretne tematy dotyczące wszystkich zagadnień, których się po prostu uczyliśmy przez te 3 lata. Wydaje mi się, że jestem gotowa do zawodu, aczkolwiek nie wiem, czy chcę od razu iść w zawód. Tym samym chciałabym właśnie nawiązać do kolejnego pytania. Czy będziesz mieć swój gabinet, łączysz te studia z zawodem w przyszłości? Absolutnie nie chcę mieć swojego gabinetu. Wydaje mi się, że już coraz mniej jest takich dietetyków, którzy chcą otwierać swoje gabinety. Strasznie źle mi się to kojarzy, tak strasznie stereotypowo, sztywno i tak szpitalnie. Nie wiem, może ja mam tylko takie zdanie, ale na pewno nie chcę otwierać swojego gabinetu. Nie jest to moja zajawka, nie jest to to, w co chciałabym iść. Jeżeli zacznę swoją pracę w zawodzie, to na pewno będę to robić w formie online, tak jak większość dietetyków teraz robi, bo teraz większość pracuje właśnie w takiej wersji z klientami i jeżeli będę już zaczynać, to na pewno właśnie w taki sposób. Najbardziej jestem zajawiona na punkcie rozpisywania jadłospisów. Uwielbiam gotować, rozpisywać takie rzeczy, wymyślać posiłki, indywidualizować te jadłospisy, także wydaje mi się, że w tym bym była po prostu najlepsza. Zresztą przez te 3 lata tyle jadłospisów zrobiłam, nie tylko na studiach, ale też dla znajomych, dla najbliższych, że po prostu mam w tym wprawę i wiem, jak to robić. Zresztą 2 lata temu zaczęłam dla Was układać jadłospisy, także wiele z Was myślę, że może mieć jeszcze moje jadłospisy i każdy, kto dostał właśnie ode mnie rozpiskę, czy tam na jeden tydzień, czy dwa, zawsze mi chwalił po prostu, że jest zachwycony. Ja też jestem podbudowana w tym temacie i sprawia mi to radość, że ktoś po prostu lubi to, co ja wymyśliłam, stworzyłam dla niego i wydaje mi się, że po prostu poszłabym w te jadłospisy. Po dietetyce możecie robić mnóstwo rzeczy, no wiadomo, być dietetykiem, ale albo iść do kogoś, do poradni, właśnie do gabinetu, co powiedziałam, że nie jest gdzieś tam moim celem, ale dużo osób wiem, że też tak robi. Albo otworzyć swoją firmę właśnie online i rozpisywać te jadłospisy, albo być dietetykiem w jakiejś firmie cateringowej, albo być dietetykiem w jakimś zespole na przykład sportowym. Wiecie, jest dużo dróg, w które możecie pójść i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Nie musicie stricte rozpisywać jadłospisów, bo to z tym najbardziej jest kojarzony dietetyk, ale nie musicie tego robić. Ja na razie robię sobie chwilę przerwy. Na pewno jak będę chciała zacząć właśnie rozpisywać jadłospisy i brać Was pod swoje skrzydła, tak mówiąc, to na pewno się o tym dowiecie. Na razie robię sobie przerwę, na razie rozwijam się troszkę w innej dziedzinie. Jestem zajawiona trochę teraz dodatkowo marketingiem, rozwojem osobistym i tak dalej. Wiem, że da się to połączyć, ale na razie wstrzymuję się właśnie z tą moją ścieżką zawodową. Zobaczymy, kiedy zacznę po prostu działać. Dopiero co się obroniłam, dyplomu jeszcze nie mam, bo muszę pojechać na studia go odebrać. Także nigdzie mi się nie spieszy. Właśnie odpowiedziałam na pytanie kolejne, które miałam, czyli jakie masz możliwości zawodowe dzięki studiom. No to tak jak wspomniałam, możecie być wszędzie dietetykami, możecie otwierać swoje firmy właśnie dietetyczne, możecie planować jadłospisy właśnie w cateringu, możecie otwierać swój gabinet, możecie pracować jako na przykład wsparcie dietetyczne w jakimś przedszkolu, nawet pomagać układać jakieś tam zdrowe posiłki. Jest dużo tego. Naprawdę dużo i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejne pytanie, czy planuję magisterkę? No powiem Wam, że na razie nie. Strasznie zestresował mnie ten ostatni rok studiów. Na razie chcę odpocząć, choć wiecie, nie doświadczyłam też takiego studiowania dziennego, więc nie mam na co narzekać.
bo byłam na uczelni co 2 tygodnie, ale z dietetyki mało osób też ma magisterkę. Zazwyczaj sam licencjat to już jest coś. W dietetyce chodzi też głównie o to, żeby samemu się doszkalać, samemu czytać najnowsze artykuły i tak dalej, bo ciągle się coś zmienia. Zresztą sami widzicie, raz jest moda na to, raz jest moda na to, raz się mówi, że na przykład masło jest złe, teraz nagle masło jest dobre. Więc tutaj samemu trzeba czytać artykuły, badania i tak dalej, być na bieżąco z tym, co się po prostu zmienia w świecie. I to jest najważniejsze. Na razie rozmyślam sobie nad tym, żeby może za rok nie iść na kolejne studia, bardziej związane z marketingiem i coś właśnie w tym stylu. Na razie są to moje małe myśli, zobaczymy. Dietetykę mam zakończoną, licencjat jak najbardziej mi wystarczy, sama będę się doszkalać w tym temacie, bo mnie to po prostu interesuje. Studia magisterskie nie są mi potrzebne, żeby być jeszcze lepszym dietetykiem. Oczywiście byłabym jeszcze lepszym dietetykiem, ale jeżeli sama dodatkowo się nie będę doszkalać, no to sam dyplom nic mi nie da. Tylko tytuł, ale wydaje mi się, że w obecnych czasach nikt nie patrzy już tak typowo na dyplom. No i to są tak naprawdę wszystkie pytania, bo większość z nich się powtarzała. Wybrałam te najlepiej sprecyzowane i po prostu te, które najbardziej Was interesowały. Wydaje mi się, że zaspokoiłam Waszą ciekawość. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania w tym zakresie, w zakresie dietetyki i moich studiów, to śmiało zadawajcie w komentarzach, ja Wam odpowiem. Albo jeżeli ktoś z Was studiuje dietetykę na jakimś innym wydziale, na jakiejś innej uczelni, to śmiało możecie też pisać swoje przeżycia związane ze studiowaniem. Możecie też odpowiadać innym. Jestem naprawdę mega ciekawa Waszego zdania i Waszych odpowiedzi na te pytania, które tutaj dostałam. Także śmiało dyskutujmy sobie w komentarzach, jak to przy każdym Q&A. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!